Największą wartością firmy i siłą firmy jest człowiek. Ja bez wątpienia uważam, że kompetencje pozyskane w trakcie wieloletniej współpracy z daną organizacją są bardzo istotne i są trudne do odbudowania. W związku z tym ta siła organizacji właśnie przejawia się w jakości kompetencji zgromadzonych w organizacji. W środku tak naprawdę tej organizacji stoi człowiek, ponieważ szczególnie działając w branży usług, w której my działamy, istotna jest relacja human to human i ona jest niewątpliwie tą siłą, która jest tutaj warta uznania. Siłą również bardzo istotną jest relacja z klientami, wieloletnie relacje wypracowane na podstawie partnerskich powiązań z biznesem i też pozytywne rekomendacje klientów, które świadczą o tym, jak dobrze jakościowo tutaj ta usługa jest realizowana. Także myślę, że te dwa aspekty są niezmiernie istotne w ocenie siły Grupy Progres.